Atak dronów na Polskę, a Tuskowi ktoś zrobił to. Policja musiała interweniować w środku nocy. Cały świat mówi o rosyjskim ataku dronów na Polskę, tymczasem to nie koniec niepokojących wieści. Donald Tusk oraz jego rodzina padli ofiarami przestępstwa. Nocny atak dronów na Polskę. W nocy z 9 na 10 września Rosja dokonała kolejnych ataków na obiekty znajdujące się na Ukrainie. W wyniku tych działań drony wojskowe naruszyły polską przestrzeń powietrzną. Dowództwo operacyjne natychmiast uruchomiło procedury obronne, które dokonały zestrzelenia części obiektów. W naszej przestrzeni operują polskie i sojusznicze statki powietrzne, a naziemne systemy obrony powietrznej i rozpoznania radiolokacyjnego osiągnęły stan najwyższej gotowości. Trwa operacja, której celem jest identyfikacja i neutralizacja obiektów. Na polecenie dowódcy operacyjnego RSZ zostało użyte uzbrojenie i trwają czynności służb mające na celu odnalezienie zestrzelonych obiektów, przekazano w oświadczeniu. Warto zauważyć, że tego samego dnia nastąpił zmasowany atak Rosji na Ukrainę z użyciem 800 dronów. Do Polski wleciało 19 statków bezzałogowych, a część z nich zestrzelono. Wrak jednego z nich spadł na dom mieszkalny i zerwał dach oraz część ścian. Decyzja polskich władz. Donald Tusk o wkroczeniu na polską przestrzeń powietrzną rosyjskich dronów poinformował sekretarza generalnego NATO Marka Rutte. Z kolei Władysław Kosiniak-Kamysz potwierdził użycie uzbrojenia. Samoloty użyły uzbrojenia przeciwko wrogim obiektom. Jesteśmy w stałym kontakcie z dowództwem NATO. WOT aktywowany w celu naziemnych poszukiwań zestrzelonych dronów. Prosimy o zachowanie spokoju oraz przekazywanie tylko komunikatów wojska i służb państwowych. W przypadku natrafienia na fragmenty obiektów prosimy nie podchodzić do nich i poinformować policję, napisał na X szef MON Władysław Kosiniak-Kamysz. Donald Tusk w Sejmie zabrał głos i podkreślił, że decyzję podjął razem z prezydentem Karolem Nawrockim. Mowa o artykule 4 Traktatu Północnoatlantyckiego, który stanowi, że państwa członkowskie będą wspólnie konsultować się, gdy jedna ze stron uzna to za konieczne z powodu zagrożenia dla integralności terytorialnej, niezależności politycznej lub bezpieczeństwa.
Donald Tusk wraz z rodziną ofiarami przestępstwa. Tymczasem, kiedy cała Europa drży o swoje losy, doszło do kolejnych niepokojących wydarzeń, które skupiły się na Donaldzie Tusku i jego rodzinie. Z informacji TVN24 wynika, że z ich posiadłości w nocy został skradziony luksusowy samochód marki Lexus. Oliwy do ognia dodaje fakt, że premier wraz z rodziną chroniony jest przez funkcjonariuszy SOP. Pojazd został skradziony z posesji znajdującej się w Sopocie. Auto zostało już odnalezione w Gdańsku na parkingu. Wpłynęło do nas zgłoszenie, funkcjonariusze z Komendy Wojewódzkiej Policji w Gdańsku pracują nad sprawą, przekazała Komenda Główna Policji. Obecnie trwa śledztwo w sprawie. Warto zauważyć, że Lexusy to najczęściej kradzione samochody, z powodu niewielkiej liczby oznaczeń fabrycznych części. Złodzieje rozbierają pojazdy na części, a następnie je sprzedają.